Witajcie, Edukacja na Maxa z tej strony. Yy, zaczynam nową serię, tym razem będzie to seria związana z takimi programami jak, programami jak arkusze kalkulacyjne. No i dzisiaj na warsztat weźmiemy sobie taki najbardziej popularny program typu właśnie arkusz, arkusz kalkulacyjny, czyli program Excel. No i jak widzimy, tak wygląda mm, okno Excela i z czego składa się Excel. Excel składa się z takich, jak tutaj widzicie, prostokącików. Te prostokąciki nazywamy komórkami. Każda komórka ma swoją indywidualną nazwę. Tutaj ta nazwa się nam wyświetla. Nazwa powstaje w oparciu o nazwę kolumny, w tym przypadku C, i nazwę wiersza, która jest numerowana. Czyli dla przykładu ta komórka to będzie komórka E dziesięć. Ta komórka to będzie komórka G pięć. Oczywiście tutaj Excel pokazuje nam nazwę komórki, więc nie musimy zgadywać, ale ogólnie warto orientować się, jak to działa. Warto tutaj podczas lekcji odwołać się, porównać komórki do takiego na przykład wielkiego bloku. Albo do kilku bloków, tak? Że powiedzmy, że każda kolumna to jest jeden blok i w bloku są mieszkania. Ale to tak w ramach wprowadzenia. Dobrze. Poza tutaj nazwą komórki mamy jeszcze tak zwany pasek formuł. Paskiem formuł będziemy zajmować się w kolejnych lekcjach. W nim będą, będą, będzie pojawiać się czasami niektóre rzeczy te co w komórkach, niektóre będą inne. Spróbujmy zatem do komórki coś wpisać. Niech będzie to... A, zacznijmy od sklepu. Sklep. Sklep nazwiemy sobie Paprotka. Paprotka. Zwróćcie uwagę już na pierwszą rzecz. Nazwa sklep Paprotka nie mieści mi się w tym momencie. Wychodzi poza komórkę A jeden i troszkę nachodzi na komórkę B jeden. Oczywiście mogę to zrobić, teraz mogę to naprawić na dwa sposoby. Mogę powiększyć tą kolumnę w ten oto sposób, albo mógłbym użyć funkcji, która nazywa się scalij wyśrodkuj. Ja sobie połączę trzy komóreczki w tym momencie. Łączę komórki przy użyciu Shiftu, oczywiście, klawisza Shift. I wciskam scalij wyśrodkuj. Może jeszcze przy okazji powiem y, o poruszaniu się w Excelu. Oczywiście do, do komórek możemy wchodzić, klikając na nie. Możemy także poruszać się za pomocą oczywiście strzałek. Jeżeli po wpisaniu czegoś do komórki dodamy Enter, to Excel y, przeniesie nas do komórki poniżej, ale jeżeli dalibyśmy Tab, to Excel przeniesie nas do komórki po prawej stronie. Tutaj warto o tym wiedzieć, Tab i Enter będą bardzo przydatne.
Oczywiście na Excelu możemy doko- dokonywać różnych elementów yy, estetycznych, które naj, najprostsze są te, które znane są nam już chociażby z kursu z Worda, czyli pogrubienie, kursywa, czyli inaczej pochylenie, yy, podkreślenie. Tutaj widzę, że i tutaj jeszcze jest podwójne podkreślenie, czego nie, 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 nie kojarzyłem chyba, że było w Wordzie. Yy, poza tym mamy ustawienie ramki, yy, kolor wypełnienia i kolor tekstu. Możemy oczywiście taki, coś takiego sobie powiększyć. Ja to sobie to powiększę. Dobra. Skoro już na-, stworzyłem nazwę naszego sklepu, to teraz może jakieś dane z tym związane. Zrobię odstęp i teraz tak. Produkt, cena, ilość w sklepie. Tutaj mogę od razu sobie kolumnę C powiększyć. I powiedzmy ilość sprzedana. I tutaj da-, damy sobie jeszcze kolumnę, do kolumny E damy, wpiszemy sobie zarobek. Czyli zrobimy taką przy-, przykładową tabelę, opierając się o te oto informacje, produkty w sklepie, jakie mogą być. No w sklepie na pewno może być chleb. Oczywiście nie w każdym, ale chleb może być. To jaki chleb, to i niech będą bułki. Nie będziemy robić rodzaju bułek. To może w takim bądź razie niech będzie jeszcze jakaś szynka w tym sklepie, niech będzie do kupienia. Ser żółty niech będzie. Jaki ser żółty to ser biały. Hmm, może masło. Jaki masło to margaryna. No i może jeszcze jakieś napoje niech będą, na przykład woda. Niech będzie woda i może niech sklep daje też do, do sprzedaży herbatę. Herbata. A jak herbata, to i kawa. Dobrze, utworzyłem tutaj produkty, to teraz dajemy cenę. Chleb, no drogi ostatnio, cztery pięćdziesiąt. Zwróćcie uwagę, że w tym momencie, że cena pojawiła się, yy, ten, nie cena, tylko liczba, którą wpisałem, pojawiła się po prawej stronie. Oczywiście mógłbym ją teraz sobie wyśrodkować, tylko że samo to wyśrodkowanie nic mi nie da. Jeszcze muszę być użyć tego wyśrodkowania. Od razu sobie zaznaczę.
Pełne wyśrodkowanie. Bułka. No bułki ostatnio patrzyłem, po pięćdziesiąt groszy jest cena bułka. Drogie są bułki. Inflacja, wszystko rośnie. Szynka, szynka. Szynka powiedzmy, że jest paczkowana i szynka niech kosztuje sześć za kilogram. sześć w opakowaniu jakiś kosztuje. Ser droższy, siedem złotych. Biały niech będzie. Jakieś małe opakowanie to cztery złote. Masło, masło to jest siedem złotych. Margaryna jest tańsza za pięć. Woda złoty pięćdziesiąt. Herbata. No, małe opakowanie herbaty niech, niech kosztuje w sklepiku takim osiedlowym dziesięć złotych. No i kawa. Kawa czternaście. No dobra. Ale mówię złote, a tutaj wpisują się same liczby. Mogę tutaj zmienić to, żeby automatycznie pojawiał się złoty. Zaznaczam sobie. I zmieniam tutaj w, w sekcji liczba z ogólnego na walutowe. I tutaj w domyślnie walutowych jest złoty. Jak widzicie, mi się tutaj wszystko elegancko uzupełniło. Ilość produktów w sklepie. No dobra, to i no chlebów pewnie niech co najmniej z dziesięć będzie dostępnych. Tutaj mogę znów sobie wyśrodkować. Tutaj też od razu wyśrodkuję wszystko. dziesięć. No bułek to złocie z czterdzieści niech będzie, niech coś zarobi ten sklep. Szynek pięć sztuk. Serów białych niech będzie. Żółtych nie będą dwanaście, może ktoś jest chętny. jedenaście białych. trzy masła, pięć margaryn, dwadzieścia wód, herbaty z siedem sztuk, no i kaw z pięć sztuk. Damy sobie jeszcze ilość sprzedaną. No to teraz tak, skoro ilość sprzedana, no to sprzedali, chleby poszły wszystkie. Kajzerek sprzedano trzydzieści pięć, pięć zostało niestety. Szynka poszła cała, czyli pięć sprzedanych. Ser żółty dziesięć poszło. Biały, no powiedzmy, że tylko pięć poszło, przeliczyli się. Masło poszło, poszło całe, margaryna poszła cała. Woda jedenaście wód poszło, herbata. Dwie herbaty poszły i trzy kawy poszły. W ten sposób zrobiliśmy bardzo prostą tabelę yy, przy takich oto danych. Możemy troszkę ją sobie jeszcze upiększyć. Damy sobie jakiś kolor dla niej, powiedzmy, że niebieski. Damy ją w ramce. Wszystkie krawędzie. Tutaj w ogóle też zrobimy chyba wszystkie krawędzie od razu. Ale tą część zarobkową damy sobie tutaj o, na taki kolor żółty. A nazwy produktów damy sobie na zielony kolor. I jak widzicie, taka tabela już jest całkiem dla nas przyjemna. Proponuję na początek właśnie sobie taką tabelę przygotować w ramach pierwszej lekcji. No i zobaczyć, jak to wszystko będzie wyglądało. Dobrze, ja się z Wami żegnam. To była pierwsza lekcja taka wprowadzająca. W następnej będziemy już dokonywać jakichś prostych obliczeń. Dzięki serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że się film podobał i widzimy się w kolejnych odcinkach. Do usłyszenia. Trzymajcie się.